Kolejny drill, który zrobimy, pomoże nam utrzymać gardę i to są też, mm, chcę, żebyście mieli dobre odruchy, kiedy partner zaczyna was przechodzić torreadorem i nie myśleli wtedy, żeby złapać jego nogę do półgardy i się przyciągnąć, tylko zatrzymać go, zbudować sobie dystans z tym lasem, o którym mówiłem wcześniej i odbudować naszą frontalną pozycję. Więc popatrzcie, zaczynamy bez chwytów, partner zacznie przechodzić bardzo podstawowym torreadorem. No, ręka jest na biodrze, druga przybija kolano. Zaczyna przechodzić, proste ręce, musicie zatrzymać jak najdalej bark od siebie, trzymaj na razie, w ten sposób, ok? Ta ręka jest na barku sztywna, chwyt C, nadgarstek sztywny na zgięciu łokciowym, ok? I teraz przyciągam do siebie kolano i zawijam takie pół lasso, ok? W ten sposób, tak jakbyście chcieli mu stopę przyłożyć do szyi czy do ucha, ok? Zaciągnięte palce do góry, ok? I teraz stąd, popatrzcie, ta ręka z barku zjeżdża, łapie chwyt na rękawie i już mam lasso i teraz popatrzcie, odpycham go trochę tą nogą, przyciągam kolano do klatki piersiowej. Możecie się najpierw zahaczyć za jego triceps, zjechać, złapać drugi rękaw i teraz stopa idzie na jego biceps i odnawiam swój chwyt. Mam lasso, stopę na bicepsie i stąd mogę zacząć atakować. Ok, jeszcze raz na drugą stronę. On biegnie, bum, już tu go zatrzymajcie. Zwróćcie uwagę, że ja się odwróciłem w jego stronę. Sztywne ręce, głowa jak najdalej od niego. Nie możecie pozwolić, żeby on się nad wami pojawił. Ręce są sztywne, one powinny być w stanie go utrzymać. Zawijam takie pół lasso na jego bark, ok? To też jest taka tarcza. Jak on zacznie napierać, to on się powinien zatrzymać na tej nodze, jak na takiej sprężynie. Ok? Trzymam i teraz popatrzcie, ta ręka idzie do jego rękawa, zamykam łokieć i stąd popatrzcie, odpycham go jednocześnie i przyciągam to kolano do klatki piersiowej. Myślcie o tym w ten sposób, chcecie kolano do klatki piersiowej. Bum! Ja się zahaczam za jego triceps, stąd łapię jego drugi rękaw i teraz stopa może pójść na biceps, a druga się zawija do, y, za jego triceps, ok? Budując sobie taką ramę. Ok? Ona jest wymienna z tym, co pokazywałem wcześniej. Możecie kontrolować w ten sposób, albo bardziej dokładnie w ten. To jest dużo trudniejsze do przejścia. Ok?